Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie zrobimy taką krótką aktualizację roślin. Pokażę Wam, jak rośliny, które jakiś czas temu ucinałem, jak sobie teraz radzą. Pokażę Wam również nowy sposób, który, wymy- który wymyśliłem na ukorzenianie roślin. Nie będzie to nic bardzo innowacyjnego, ale jest bardzo ciekawie. I oprócz tego przesadzimy sobie moją hoję, którą mam od prawie dwóch lat i zobaczycie ciekawe rzeczy też na jej temat. Także zapraszam Was serdecznie na odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zostawcie łapkę i lecimy z tematem. Słuchajcie, chcę Wam jeszcze pokazać dwie rośliny, które jakiś czas temu już ucinałem do zera. Część sadzonek ukorzenia się jeszcze w wodzie. Nie wszystkie na pewno przetrwają, bo widziałem, że już tam jakieś pierwsze liście odpadały w tych sadzonkach, które się ukorzeniają i generalnie idzie to tak średnio, ale w, w lepszym kierunku na pewno niż, niż w gorszym. A tutaj mamy pierwszą roślinę, którą ucinałem do, do badyla. Tutaj, gdzie widzicie miejsce cięcia. Zobaczcie, jak pięknie już wyrasta nowy liść. Idzie już w drodze w ogóle kolejny. Widać to teraz. I tutaj też poniżej możecie zobaczyć, że idą takie stożki wzrostu kolejne i tu po boku też coś idzie, więc cały czas do przodu. To jest w ogóle Syngonium Wendlandii Green Velvet, jedno z piękniejszych dla mnie i jak ja musiałem uciąć tą roślinę, było mi bardzo szkoda tej rośliny, bo ona jeszcze jakiś czas temu była bardzo ładna, gęsta i też chwaliłem się, że puściła takie fajne, dorosłe liście. One się ukorzeniają i mam wrażenie, że się ukorzenią, choć trochę straciły jakby takiej swojej zieleni sporo. Zrobiły się takie bardziej jasno-zielone, wręcz żółte niektóre. Mam nadzieję, że się jednak ukorzenią i spróbuję zagęścić jeszcze te syngonium. Oczywiście będę Wam aktualizował, ale już dla mnie to jest jakiś sukces, bo te syngonium stoi sobie za tą szklarenką, która, która jest za mną i na nie też pada światło z lampki, więc myślę, że to jest też dobre miejsce dla tej rośliny. I drugą roślinę, którą mam tutaj na dole, już poczekajcie, niech ja sobie ją wezmę, którą też niestety musiałem uciąć do zera. I to jest Syngonium Mojito, które aktualnie wygląda tak. Słuchajcie, tutaj nie było nic. Żeby nie było. Te liście, które tutaj widzicie, to są <laughs> malutkie nowe listki, które odbiły od tych tutaj kikutów łysych. No i co jest fajne, to też tu nowy przyrost, zobaczcie.
Więc myślę, że cały czas do przodu, jeżeli chodzi o te rośliny. Syngonium mojito też mi się ukorzenia. Jedną e, sadzonkę, która mi się ukorzenia, mam tutaj za sobą gdzieś. Na razie jej nie zobaczycie. Ja w kolejnym odcinku, w kolejnym filmie Wam pokażę te sadzonki, które ukorzeniam aktualnie w wodzie. Ale tutaj chciałem Wam przyjść z taką aktualizacją właśnie tych roślin, które zostały w doniczce, a raczej tych suchych badyli, które zostały w doniczce. No i zobaczcie, jak ładnie odbijają. Także to tyle z takich roślinnych aktualizacji. E, dziękuję Wam bardzo i widzimy się już w kolejnej części vloga. Słuchajcie, ten odcinek, który widzieliście z unboxingu z Scindapsusów, z tego Mystery Boxa, tego samego dnia nagrywam dla Was też materiały na vloga, którego aktualnie oglądacie. I słuchajcie, ja się długo zastanawiałem, w czym ukorzenić te Scindapsusy, tą hoję, którą Wam pokazywałem. To są bardzo małe sadzonki i zrobiłem sobie taki eksperyment, a mianowicie, zobaczcie, bardzo prowizorycznie, także wybaczcie za tą prowizorkę, ale to są eksperymenty. Mam tutaj dwa kubeczki plastikowe i w jednym kubeczku jest ukorzeniacz, który niedawno kupiłem. I tutaj w drugim kubeczku jest rizotonik, woda z rizotonikiem. Oczywiście rozrobione to jest wszystko. I postanowiłem sobie zrobić tak, że nakleiłem na dno, na dno, na, na tutaj na górę taką siateczkę, którą się daje na, na dno doniczki, żeby podłoże też tak nie uciekało mocno. I jestem ciekaw, jak to wypali, bo chodzi mi o to, że nie wsadzę tej hoi po prostu do kubeczka, bo ona mi tam zatonie i może zgnić. Ja wymyśliłem sobie, że tutaj zrobię takie małe otworki i spróbuję wsadzić tą hoję tak, aby ten listek jeszcze wystawał, żeby on się też nie moczył. I tak samo na przykład ten Scindapsus, który jest male, maleńką sadzonką, też postaram się wsadzić tak, żeby tylko zanurzyć korzonek, a żeby liść nie, nie wpadał do wody. I właśnie zrobię to też e, tak samo zrobię z tą hoją, że zanurzę ją, ogonek liściowy wraz z korzonkami powietrznymi zanurzę do wody, a reszta będzie wystawać. Także e, ja sobie jeszcze myślałem, czym zrobić te dziury. Mam też takie malutkie nożyczki, którymi też obcinam rośliny czasem i myślę, że wytnę tutaj po prostu dziury. Zobaczę, czy na przykład mi ta hoja tutaj wejdzie już przez tą dziurę, którą tutaj zrobiłem. O, i zobaczcie, o co mi chodziło.
Widzicie? Chodzi o to, zresztą ja jeszcze muszę ten korzonek schować, ale chodzi mi generalnie o to, żeby ta hoja nie była zanurzona cała w wodzie. Ja jeszcze sobie muszę ją jakoś tutaj, o, położyć, żeby ona dobrze, mm, dobrze tutaj stała. I ja już widzę, że te korzonki są zanurzone w wodzie, a sama roślina też nie zapada się do wody, więc myślę, że to jest taki dość, dość udany eksperyment. Wymyśliłem go w sumie teraz, teraz na poczekaniu, bo nie mam żadnych takich słoiczków z malutkimi otworkami, żeby te roślinki mogły się zatrzymać na, na powierzchni. No i myślę, że, że będzie fajnie. Wiecie co, ja jeszcze sobie spróbuję od razu ten korzeń jakoś poprowadzić przez te, przez te dziurki i już Wam pokażę, jak to wygląda z zanurzonym korzeniem. O, słuchajcie, udało się. Korzeń pływa, nie wiem, czy go zobaczycie tutaj, możecie go nie dostrzec chyba. Nie mam pojęcia, czy zobaczycie, ale on jest schowany generalnie. I tak samo zrobię z innymi roślinami, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ja będę też to obserwował, żeby mieć cały czas nad tym kontrolę, czy nic złego się nie dzieje, czy korzenie nie podgniwają, czy z rośliną wszystko jest ok. I bierzemy na przykład drugą hoję, tą mniejszą. I ona powinna się tutaj zmieścić przez jedno oczko w tej siatce, ale chyba się nie zmieści. Ja muszę chyba to, to rozciąć troszkę. I teraz spróbować ją włożyć tak, żeby było tylko w wodzie to, to co chcę. O, zobaczcie. Też fajnie się trzyma. Także myślę, że będzie to fajny sposób. To wszystko wyląduje do szklarenki, która jest tam za mną. Mam tam zrobione już miejsce i te sadzonki będą się właśnie tam próbowały ukorzeniać. Ja w hoje jestem bardzo średni, ale może się, może się uda. I tak zrobię z pozostałymi roślinami i wrócę za chwilkę do Was z gotową już, z gotowymi kubeczkami i pokażę Wam, jak to wygląda w całości. Słuchajcie, już wszystkie rośliny z dzisiejszego unboxingu, które otwierałem, już mam właśnie w tym kubeczku. Wygląda to mniej więcej tak. Nie chcę Wam za bardzo też tutaj przechylać tego, bo tutaj jest w środku woda, ale zastanawiam się, czy jeszcze troszeczkę tej wody tutaj nie dolać. Zaraz sobie to zobaczę, jak to dokładnie wygląda, ale tak to się prezentuje na chwilę obecną. I tutaj drugi kubeczek. W ten sposób to wygląda. Mam nadzieję, że to okaże się dużym sukcesem, że to nie będzie żaden <laughs> niewypał, z którego będę musiał rezygnować za jakiś czas, jak zobaczę, że coś się złego dzieje.
Jestem dobrej myśli, dobrej wiary, że jednak będzie dobrze, bo myślę, że warunki są na tyle dobre do ukorzeniania, że potrafię stworzyć tym roślinom takie warunki, żeby one te korzenie dobrze rozwijały. Tym bardziej, że Scindapsusy łatwo mi się już ukorzeniają, nie mam z nimi żadnych jakichś tam problemów, więc liczę na to, że będzie dobrze. No i zobaczymy, po ilu dniach pojawią się pierwsze korzenie w tych roślinach, które jeszcze tych korzeni nie mają. Liczę na to, że po tygodniu przynajmniej zobaczę jakieś malutkie oczka. Zobaczymy. Może się pospieszyłem z tym tygodniem, ale jakby tak było, no to byłoby super. Rhizotonic i drugi ukorzeniacz, której, którego nazwy nie pamiętam, ale podam Wam nazwę tego ukorzeniacza na dole. Jeżeli będziecie chcieli sobie go przetestować, to, to, to podam Wam tą nazwę. Chyba że poczekacie, aż ja go przetestuję i przyjdę do Was z aktualizacją, żeby zobaczyć, czy on po prostu działa. Który będzie lepszy, czy Rhizotonic, czy jednak ten drugi ukorzeniacz. No i to tyle w tej części vloga. Zapraszam Was oczywiście na dalszą część filmu. Widzimy się dosłownie za chwilę. O, już widzę, że tutaj kubeczek mi się przechylił i już się oblałem wodą. Dobra, kończę na razie. Pa! W dzisiejszym vlogu zrobimy sobie jeszcze jedną rzecz, a mianowicie przesadzimy sobie tą hoję, którą tutaj widzicie. To jest Hoya Crinkle, tak się chyba wymawia nazwę tej hoi. I powiem Wam, że to jest hoja, która jest ze mną już prawie dwa lata. I to jest roślina, która nie sprawia mi kompletnie żadnych problemów. Jestem nią oczarowany, mimo że to wydaje się być taka zwykła hoja o zielonych liściach, to ja jestem tą rośliną oczarowany, dlatego że jest bezproblemowa, pięknie rośnie, była bardzo tania. Ja pamiętam, że kupiłem ją w Obi i ona chyba kosztowała około piętnastu czy szesnastu złotych. I żeby was nie skłamać, jeżeli znajdę zdjęcie tej hoi, jak ona wyglądała, kiedy ja ją kupiłem, to oczywiście wam tutaj gdzieś wkleję po boku. Ale uwierzcie mi, że to była naprawdę malutka roślina i przyszedł czas, żeby ją przesadzić, ale też nie tak do końca, bo ja bardzo długo zastanawiałem się i biłem się z myślami, co z nią zrobić, bo tak, po pierwsze, ona jest, jest, jest już bardzo duża, jest na metalowej podporze, którą tutaj widzicie. Jest też w trakcie zakwitania, zobaczcie. Nie wiem, czy wam tutaj będę w stanie to pokazać. Nie no, widać tutaj ten kwiatostan. O, właśnie tutaj. I jeszcze jeden ukrył się Tutaj. Także ona będzie teraz... Znowu coś ze światłem się stało, czekajcie. Nie wiem, jakoś tak dziwnie się zrobiło. E, dobra, i to jest hoja, która kwitnie mi już po raz drugi. Pierwszy raz zakwitła mi pod koniec chyba lata tamtego roku, o ile dobrze pamiętam. I ona wtedy miała jeden kwiatostan. Teraz widzę, że ma dwa takie większe i jeszcze tutaj zobaczyłem, że, że wytwarza się taki malutki, malutki kwiatostan. Tutaj możecie go nie zobaczyć aż tak dobrze. Ja też zastanawiałem się, czy to jest dobry moment na przesadzanie tej hoi, ale doszedłem do wniosku, że nie przesadzę jej tak od A do Z. A powód jest taki, że już Wam pokazuję, jaki jest powód tego. Spójrzcie na te korzenie. Ona sobie wytworzyła niesamowicie fantastyczną bryłę korzeniową, zdrową. Tak zdrowych korzeni w tej w ogóle w jakiejkolwiek, w jakiejkolwiek roślinie dawno nie widziałem. Powiem Wam, że jestem zaskoczony ilością tych korzeni, bo hoje z reguły mają drobny system korzeniowy, ale no wiecie, jednak prawie dwa lata ona była tutaj w tej doniczce i najśmieszniejsze jest to, albo teraz mogę Was zaskoczyć, ale to jest podłoże produkcyjne. Słuchajcie, tak nie przesadziłem tej hoi od prawie dwóch lat i ona sobie rosła tak w tym podłożu produkcyjnym. I ja już kiedyś miałem przymiarki do tej hoi, żeby ją przesadzić, ale mówię, a jeszcze sobie poczekam, niech ona sobie jeszcze troszeczkę tych korzeni wytworzy. No i powiem Wam, że teraz usunięcie tego podłoża produkcyjnego byłoby bardzo ciężkie, dlatego że te korzenie już są na tyle rozbudowane, one tworzą już taką jedną bryłę. I ja się boję tego, że jak ruszę te korzenie, ruszę tą bryłę korzeniową, to ja coś pouszkadzam, a na pewno coś się uszkodzi, bo przy przesadzaniu zawsze są jakieś straty w korzeniach. I postanowiłem, że nie będę jej przesadzał tak od A do Z, tylko przesadzę ją trochę inaczej, a mianowicie ona była cały czas w takiej doniczce i nie wiem, czy tu jest napisane, jaka to jest doniczka, chyba nie, ale możliwe, że to jest jakaś dziesiątka? Możliwe, że to jest dziesiątka doniczka. I ja mam tutaj, czekajcie, to nie ta doniczka, o. Tutaj mam dwunastkę doniczkę, przezroczystą już. I zastanawiałem się nad tym, żeby przesadzić tą hoję w ten sposób, że ja wsadzę ją w tą doniczkę i dosypię po prostu świeżego podłoża przeznaczonego typowo do hoi, bo mam też gotowe podłoże do tego typu roślin.
I chyba to by było najlepsze rozwiązanie, bo strach mnie ogarnia, jak mu-, będę musiał, miałbym to rozplątywać te korzenie i na nowo jakby ta roślina musiałaby się przyzwyczaić. I powiem wam, że mimo, że ona rośnie w tym podłożu produkcyjnym, to ona naprawdę nie ma z nią, nie mam z nią żadnych problemów i może by w odpowiednim podłożu rosła szybciej, ale moim zdaniem to i tak jest bardzo dobry wynik jak na prawie dwa lata, że to jest tak duża roślina. Ja ją ewentualnie mogę przycinać. Ona sobie gdzieś tutaj już zaczyna też wytwarzać kolej-, <clears throat> kolejny pęd, kolejne liście. Ten pęd się cały czas wydłuża. Tutaj też jest jakiś nowy liść. Ona w ogóle zaczyna bardzo szybko przyrastać. Już chyba poczuła wiosnę. Ona stoi też na parapecie wschodnim, więc ma sporo światła. I wiecie co, ja nie będę tutaj ingerował w te podłoże. Mam nadzieję, że będzie dalej z nią wszystko tak dobrze, jak jest. Po prostu nie chcę psuć tego, co jest i mm, zrobimy sobie tak, że ja nasypię podłoża, dosypię, yy, wsadzę tą roślinę i niech ona sobie dalej rośnie. Ja ją oczywiście też muszę trochę podlać, bo już ma bardzo, bardzo sucho. Hoje też nie lubią przelewania. Pamiętajcie o tym, że to są rośliny z reguły o bardzo grubych liściach, które magazynują w sobie bardzo dużo wody i one tego podlewania nie potrzebują, nie wymagają aż tak często. Ja swoją hoję, tą, którą aktualnie teraz mam tutaj, podlewam jak mi się przypomni. Nie mam czegoś takiego, że podlewam ją co tydzień, co dwa. Jak mi się przypomni, to ją podlewam. Oczywiście sprawdzam, czy ona ma sucho, bo <laughs> łatwo ją wyjąć z doniczki. I miała też taki okres, że ja jej bardzo długo nie podlewałem. Nie wiem, czy był taki czas, że trzy albo cztery tygodnie nie dostała wody, więc ona spokojnie sobie z takimi przesuszeniami również potrafi poradzić, ale oczywiście nie polecam wam przesuszać aż tak ekstremalnie tych roślin. Ja po prostu wtedy jakby zapomniałem, żeby ją podlewać i, i dostała troszeczkę lekcji <laughs> życia ode mnie, ale przetrwała i ma się dobrze. No i dobra, słuchajcie, mam podłoże gotowe już właśnie do hoi. Ja sobie nasypię troszeczkę tego podłoża na dno. Zobaczę, jak ona będzie tutaj wyglądać. Myślę, że będzie ok. Na wysokość będzie dobrze, chociaż może troszkę mniej, może trochę odsypię tego podłoża. O, i teraz słuchajcie, ja sobie to wsadzę i będę malutkimi kroczkami sobie napełniał doniczkę podłożem, tak aby wypełnić ją w całości i wracam do Was za chwilkę.
Słuchajcie, wracam już do Was z gotową rośliną. Powiem Wam, że musiałem się trochę namęczyć, żeby to podłoże tutaj dać, bo miejsca nie było bardzo dużo, a chciałem to podłoże też troszeczkę tak upchać, żeby ono, żeby tutaj nie było żadnych przestrzeni między, między tym podłożem. Więc teraz wszystko jest tutaj dopracowane. Myślę, że podjąłem dobrą decyzję, nie ruszając tego systemu korzeniowego. Podłoże jest tutaj przepuszczalne, jest dużo keramzytu, jest dużo perlitu, chipsów kokosowych w tym podłożu, więc myślę, że tej roślinie będzie tutaj dobrze. No i fajnie też, że w końcu jest przezroczysta doniczka, będę mógł ją, yy, będę mógł tą roślinę obserwować od korzeni, zobaczyć, jak ona te korzenie rozwija, czy coś złego się tam nie dzieje, ale myślę, że nie powinno się nic złego stać. I słuchajcie, w nagrodę za to, że ta hoja tak pięknie rośnie, dostanie cudowną osłonkę, którą ostatnio Wam pokazywałem też we vlogu. A będzie to właśnie ta osłonka, którą dostałem w prezencie od Ani, która mnie może ogląda, także dziękuję Ci, Aniu, za tą boską osłonkę i myślę, że no będzie idealnie tutaj. Zobaczcie, jak teraz fajnie się dopiero ta roślina prezentuje. Wcześniej miała taką osłonkę, która moim zdaniem też była bardzo fajna, no ale niestety już będzie za mała na tą doniczkę, którą ma ta hoja, a tutaj ta donica, ta, ta osłonka, ta gruba taka, fajnie będzie się komponować z tymi tutaj grubymi liśćmi tej hoi. Pięknie to wygląda. Ja jestem bardzo zadowolony, mimo że nie było to jakieś spektakularne przesadzanie, ale myślę, że zmiana będzie na dobre. Czekam też, aż ta hoja zakwitnie. Oczywiście zrobię Wam też aktualizację, jak ona już wypuści te piękne kwiaty. No i zobaczymy, jak one będą wyglądać. Ja się z Wami na razie żegnam. Dziękuję Wam za dzisiaj. Dziękuję, że byliście. Jeżeli Wam się podobało, jeżeli podobają Wam się moje filmy, zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz. Jeżeli nie chce Wam się pisać, może być emotikonka rośliny, czy czego tam sobie życzycie. Będę Wam bardzo za to wdzięczny. A my oczywiście widzimy się za kilka dni w nowym, jakże mam nadzieję, ciekawym odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć.